Witajcie, drodzy moi widzowie. Dziś w moim odcinku pokażę. Teraz sobie będę zajadał właśnie takie te kacze mięsko będę zajadał. Teraz sobie będę podsmażył mięsko na patelni i będę sobie zajadał. No. Co prawda teraz się rozgrzewają, wrzuciłem już to, patelnia jest rozgrzana. Patelnia jest tu rozgrzana, tutaj się smażą takie o fajnie te podgrzewa się. Zaraz będą ciepłe, sobie na śniadanko jem te kurczaczki, te kacze, mięsko, takie pałeczki z kaczki jem właśnie, o. Właśnie sobie podgrzewam. Fajnie. No, bo to fajne były wczoraj właśnie tak, je właśnie tak zrobiłem. I się podgrzewa, trochę się tam je podpiecze i sobie będę zajadał za chwilę. No. No, to są takie bardziej dobre, takie można sobie zjeść tak na śniadanko. No. Więc teraz sobie nakładam te mięsko. Właśnie teraz będę właśnie sobie zajadał takie mięsko. Teraz sobie wezmę do tego chlebek. O. Sobie będę zajadał fajnie. O. No, do tego wezmę sobie chlebek. I sobie będę właśnie zajadał. Właśnie takie fajne mięsko. O. O. Mamy tu mięsko fajne. O. O. Fajnie sobie skosztuję takie mięsko fajne. O. Pychota. A w sam raz na śniadanko. No. Chrupiące jak trzeba, dobre. Bardziej jest takie smaczne, takie ciepłe, no. Takie bardziej to są ciepłe, bo właśnie takie wczoraj były robione. Sobie tak właśnie sprawdzałem i są dobre z pierwszego zdarzenia.
Bardzo smaczne. Ja sobie tak lubię zjeść takie właśnie mięsko. Lubię sobie zjeść takie fajne mięsko. Taką nóżkę z kaczki czy z kury i lubię zjeść. A ja sobie teraz właśnie zajadam fajne mięsko. O. Pychota, jest smaczne. Ja zawsze sobie tak biorę i jem. Właśnie sobie tak biorę zawsze czasami mięsko, czy z kurczaka, czy z kaczki, biorę sobie, jem takiego, można sobie zjeść na śniadanko. A ja sobie tak go wziąłem teraz, o, do tego chlebek, mięsko. Teraz mam jeszcze i tak zawsze z rana sobie trochę takiego mięska zjem, bo lubię zjeść, bo wiadomo, facet musi być masywny. No. Za jakiś czas to pokażę wam na takim fajnym treningu, pokażę, jak worek się treninguje, pokażę. No. Wiadomo, z tym starszy człowiek trzeba troszkę mieć ja mam kondycję, to ja mogę sobie, wiadomo, gdzieś tam sobie jeszcze poćwiczyć. Ja sobie zawsze lubię mięsko zjeść, kotlecika schabowego, czy tam jakieś placki ziemniaczane, a za jakiś czas to będzie coś takiego przyzwoitego. No. No. Zawsze sobie tego niedziela czy sobota lubię sobie zjeść właśnie takie mięsko właśnie. No. A wam pokażę w drugim właśnie odcinku za niedługo, jak będę fajny robił właśnie taki ten, te bardziej takie różne ciekawostki. Będzie w drugim odcinku, jak będę na wycieczce, to wam pokażę ciekawostkę. No. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.